Strony Bobruczek, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, a zaraz z pierwszym z serii z Jailbreak oraz pierwszym po tak długiej przerwie, więc co, chyba możemy zacząć. No, także dzisiaj gramy jakby w Jailbreaka, o czym już powiedziałem Wam. No i co? Zaczynam właśnie swoją rozgrywkę i... No, będzie to nasza teraz pierwsza ucieczka, tak ogółem to... No dobra, no trochę, trochę sobie pograłem już chwilkę jako policjant, nie? Ale chwilę. No, sekundę. Ja mam czekaj, bo nie mogę tutaj sobie tego. Kurczę, co jest? Dobra, trudno. I troszeczkę kasy zarobiłem tam około tysiąca, ale liczę, że nie zwrócicie na to uwagi, bo no, miałem lekkie problemy techniczne i nie nagrywało mi, bo chciałem nagrać wcześniej, ale nie nagrało mi i teraz nagrywam odcinek, więc no. Liczę, że nie będzie dla Was problem, że zacząłem z troszeczkę większą ilością pieniędzy niż zaczynam, niż dostajemy na początek, ponieważ na początek dostajemy trzy tysiące, no to ja mam około pięciu. No. Że co, lecimy do bazy i będziemy sobie tutaj no, pykać. O, proszę bardzo, właśnie mam sześć tysięcy, no. Chciałem zacząć od trzech tysięcy, ale widzicie, właśnie powiedziałem, jak to wyszło. No, niestety. O, co tam, co tam się stało? Z tym zielonym samochodem, widzieliście? Ja, jakieś dziwne to było. Strasznie dziwne, nie no, ale akurat jest noc, kurde, jak ja lubię, jak ja nie lubię nocy, bo nic nie widzę. Nie wiem, czy tylko ja nie lubię nocy, bo po prostu nic tutaj totalnie nie widać. Dosłownie nic. Nie wiem. Nie wiem, jak wy to, nie wiem, czy wy to widzicie, ale ja nie. O nie. Właśnie, walnąłem w ścianę, bo nic nie widziałem po prostu, no. Kurczę. Ej, co jest? Halo? Dobra, nie wiem, jedziemy dalej. A i tak ogółem zapomniałem wspomnieć, takim moim ustalonym przez siebie celem, takim już jakby długodystansowym, będzie kupienie właśnie tego, można powiedzieć, Lambo. Nie? Dla mnie jest bardzo fajne. Nie wiem, czy po drodze będziemy kupować jakieś rzeczy, najprawdopodobniej nie będziemy nic kupować, tylko dopiero potem właśnie kupimy tą jedną rzecz, a potem będziemy dalej sobie kupować różne rzeczy, no bo ponieważ jednak to Lambo jest bardzo szybkie, więc to będzie się opłacało po prostu.
Czekajcie, co możemy teraz pojechać zrobić? Hmm. Nie wiem, muszę się zastanowić, trochę przejechać bliżej, bo nie widzę nic. Dobra, zobaczymy mapę. Jest pociąg, ale ja nie, nie lubię robić pociągów, a właśnie go minęliśmy. Ale tak. Mm. W mieście tutaj też widzę wszystko poza, pozamykane na razie. Dobra, to poczekamy chwilę. Ojajaj. Dobra, no to tak naprawdę chwilkę musimy poczekać, gdzieś pojeździć, coś porobić. No. A to mogę wam pokazać w sumie w tym czasie taki bardzo, przynajmniej według mnie, śmieszny sposób na zdobycie helikoptera. Serio, raczej o tym nie wiedzieliście. Patrzcie, tu jest helikopter, co nie? To patrzcie. My jedziemy sobie tutaj. I tu jest taki żuraw, no nie? To patrzcie, wchodzimy tutaj, da się, spokojnie. Teraz patrzcie, wchodzimy na samą górę. No nie? Tylko tutaj teraz będzie pewnie dużo policji, bo coś robi napad na jubilera. No i proszę, jesteśmy na samej górze. Hop! Teraz szybko uruchamiamy spadochron, który każdy ma za każdym razem, tak? Za niego się nic nie płaci, po prostu na sam start rozgrywki dostajemy i możemy go używać tyle razy, ile chcemy. No i teraz musimy tylko zhijackować to i mamy to. Proste. Dobra. A właśnie, mamy też osiem rakiet, które możemy spuścić, aczkolwiek jest to zupełnie nieopłacalne, zadaje bardzo mało H P i no, trzeba to też potem kupować. Dobra. O, paycheck. Ok. Hmm, co byśmy tu mogli zrobić? Nie wiem, możemy się przejrzeć, coś zobaczyć. A, i tylko go jeszcze też zapomniałem znowu wspomnieć. Ja tutaj właśnie w Jailbreaku nie planuję, wręcz nawet nie chcę kupować jakby pieniędzy, jakby nie chcę po prostu Robuxów wydawać tutaj, no nie, bo jakby, nie wiem, ja wolę, według mnie to jest takie jakby, oczywiście nie mówię, że to jest na pewno oszukiwanie, ale takie jakby oszukiwanie to jest według mnie. Nie wiem, czemu tak uważam, ale no, więc dobra, może, może kogoś podwieźmy do bazy. Zobaczymy. Ktoś będzie chciał. Halo. Hej, wchodzić do mnie. Nie, zostałem zastrzelony, co jest?
Leć do góry, co jest? O co chodzi? Halo, dobra, uciekamy stąd. Tu nie jest bezpiecznie. Jakichś dwóch typów tu przeleciało i rozwala wszystkich. Jeju. Nie, znowu, nie. O kurczę. Jeju. Nie spodziewałem się, że takie rzeczy będą się działy. O co chodzi? Dobra, trzeba stąd jak najszybciej uciekać, bo, bo tyle mogę zrobić. <clears throat> No. Dobra, możemy zrobić stację paliw, taka szybka, będzie siedemset pięćdziesiąt dolarów. Hmm, są stary takich krótkich, szybkich. Nie jest to wcale trudne, wystarczy to po prostu trzymać guzik i tyle. Dobra. Lądujemy. Oczywiście raczej w każdym odcinku nie będę brał tego helikoptera. Aczko, no bo wiecie, jakby też nie mogę ciągle nim jeździć, ale samochodami też będę jeździł, ale no pewnie częściej niż helikoptera, więc no. Dobra, kasyno jest otwarte, to będziemy tam jechać teraz. Albo nie jechać, tylko lecieć bardziej. Dobra, lecimy. Dobra. Ojej, jak tam dużo ludzi. Ej, nawet, nawet? Szczerze, to ja bardzo lubię, jeśli ktoś ze mną robi napad właśnie na kasyno, bo ja nie umiem otwierać tego sejfu. Nie wiem. Czemu tak jest? Tego nie wiem, ale po prostu nie mam jakby wyczucia takiego dobrego czasu. W sensie, wiecie, klikam ciągle, ale tuż po tym, jak to jest zielone, więc sami zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. To w ogóle jakiś meteor chyba spadł. A i tak ogółem, jeśli ktoś by chciał, że mm, do, jak, jeśli ktoś by chciał być moim znajomym w właśnie no, w Jailbreaku, albo w ogóle w, nie no, w Robloxie, to wystarczy ten, wystar, wystarczy po prostu no tak, yy, wysłać mi zaproszenia, ja będę przyjmował wszystkie zaproszenia, no, no w ogóle, żeby mieć jakichś znajomych w Robloxie, co nie? Wysyłajcie zaproszenia, będę chętnie przyjmował. Ja no nie blokuj się o słupek, tylko idź. No i muzyczka. Dobra, szukamy kodu. Jeju, oni z tymi alarmami mają. <clears throat> Coś chrypę mam dzisiaj strasznie, przepraszam za to widzowie.
Gdzie znaleźliście to? Chyba, chyba ten typek znalazł? Z-, dawaj. Tak? Znalazł. Nie. Kurczę. O dobra, tu jest. siedem siedem pięć trzy. Za każdym razem kod jest inny, więc... Dobra, wchodzimy. Będziemy jechać windą do... Do tych, do sejfu. Dawaj. Proszę, żebyśmy w ogóle jeszcze zdążyli. Nie. Na dach. Kurczę. Dawaj szybko na dół. Teraz się okaże, że zostało tak mało czasu, że trzeba już uciekać. Mm, dobra, trzeba uciekać. Niestety nie uda się teraz. Trudno. Ajajaj. Tego się nie spodziewałem, że się nie uda, no ale... Za wolno. Dobra, i tu jest tutaj nasz helikopter, więc... Więc no, odlatujemy. Czyli nie udało się obrabować. Szkoda. Ale dobra, teraz możemy polecieć na Donut Shop. Nie wiem, czemu ja nie zrobiłem jakiegoś fajniejszego napadu, tylko ciągle te słabe. Dobra, trudno. To jakoś trzeba kasę zarobić, a potem dopiero będziemy yy, coś ciekawszego robić, no. Dobra, lądujemy. No czemu ja się ciągle wywalam? O, dobra, dostaliśmy pączka. A właśnie, zapomniałem wam wspomnieć, co, y, co to są te dwie rzeczy. Pierwszy, ten napój, to jest takie jakby, że dostajesz, dostajesz jakby trochę, no jesteś po prostu trochę szybszy, ale, no jesteś szybszy, ale po chwili tracisz połowę życia i kończy ci się <clears throat> ten boost szybkości. A pączek oznacza to, że na przykład masz połowę życia, to to ci trochę tego życia da. No, zawsze dobrze. Dobra, co możemy teraz zrobić? Nie, tu, tutaj są takie armatki, które ciągle zastrzelają, więc ja je ominę. Dobra, wylądujemy sobie na razie na najwyższym budynku.
Ląduj. Proszę teraz się chociaż nie wywalę. Który jest najwyższy? Ten czy tamten? Nie wiem, mi się wydaje, że może nawet i tamten. Ej, nie wiem, dobra. No to co? Przelecimy może na tamten w takim razie. Dobra. Nie, czekaj. Trochę w prawo. Do przodu. O, proszę. Dobra, nie wywaliłem się, ale znowu za wcześnie wyskoczyłem. Co to są za dźwięki? Nie wiem, jak mnie te dźwięki niepokoją. Hmm, co możemy zrobić? Patrzymy. Możemy... Nie, w sumie nie wiem, czy się opłaca czekać, żeby zrobić jubilera, skoro możemy coś zrobić tylko od razu. Tylko co? Muzeum już nie. Banku nie mam karty. Hmm. No to w sumie... Aha, już zamknięty jest, jest muzeum. To bardzo szybko zrobili. No to co? Dobra, nie wiem, zobaczymy. Gdzieś polecimy na pewno. Dobra, znowu stacja paliw. Ale dobra, nie, może tak. Łódź, Łódź, dobra. Zobaczymy, nigdy na niej nie byłem jeszcze w ogóle, nigdy, więc... Taki mały render distance, kurde. Dobra, ale zrobimy to, bo nie wiem, nigdy nie próbowałem. Może teraz się uda. O nie, ta wyspa, ta wyspa właśnie. To jest wyspa, na której, na której jakby są trzymani ci, to? Na której są trzymani ci najgorsi złodzieje, których, zosta- których złapano. Nie, ej, co? To do nas ciągle strzela? Nie, nie, nie. Jezu. Katastrofa lotnicza po prostu. Mało H P. Okej. Co tu się przed chwilą stało? Tego to ja nie wiem. O mój Boże. No czekaj, pasażer. Chcę tutaj.
Dobra, zobaczymy, może wejdziemy do tego więzienia. Pokażę wam, jak wygląda, o ile się da. Dobra, da się wejść? Nie, no i mam połowę życia. Kurczę, średnio coś widać. Ale dobra, na dole jest woda, to skok przez laser, lasery? Nie, nie, mało życia, bardzo mało życia. No dobra, no to co, ja, ja może wam pokażę, jak stąd uciec. W sumie dobra, nie mam nic do straty. Aha. Aha. Wow. Aha, spadłem na... Nie. Nie. Do, do wody, proszę. O nie. Dobra, zginęliśmy. No to co? Tym akcentem skończymy dzisiejszy odcinek. Pa!